Kto kontroluje emocje, kontroluje grę. Kto kontroluje grę, kontroluje życie. Stare powiedzenie, które większość mężczyzn odkrywa zbyt późno. Widzisz go w kawiarni. Siedzi naprzeciwko kobiety, której pragnie od miesięcy. Jego oczy błyszczą nadzieją, gdy ona się uśmiecha. Płaci za jej kawę, śmieje się z każdego jej żartu, kiwa głową na każde jej słowo jak posłuszny pies. Myśli, że jest dżentelmenem, ona myśli, że jest słaby. A potem jest drugi mężczyzna, ten sam lokal, ten sam wieczór. On również rozmawia z kobietą, ale coś jest inne, nie śpieszy się z odpowiedziami. Czasem patrzy przez okno, jakby jego uwaga była cenna walutą. Ona nachyla się bliżej, żeby go usłyszeć. To ona płaci za kawę, błagając o jego uwagę jak żebraczka o monetę. Różnica między tymi mężczyznami nie leży w wyglądzie, pieniądzach czy statusie społecznym. Leży w czymś znacznie głębszym, w zrozumieniu fundamentalnej prawdy o naturze ludzkiej, którą pierwszej kategorii mężczyzn nikt nigdy nie powiedział. Prawda brzmi tak. Kobieta nie testuje cię tylko wtedy, gdy jest wściekła, zimna lub odległa. Ona testuje cię nieustannie, każdego dnia, w każdej interakcji. Ale tu jest haczyk. Ty również możesz ją testować. I powinieneś. Większość polskich mężczyzn została wychowana w przekonaniu, że prawdziwy mężczyzna zawsze ustępuje kobiecie. Kobiety pierwsze, szanuj kobiety, nigdy nie podnoś głosu na kobietę. Te zasady, choć szlachetne w intencji, stały się więzieniem dla współczesnego polskiego mężczyzny. Przekształciły go z wojownika w sługę, z króla w żebraka błagającego o okruchy uwagi. Carl Jung pisał o animie, kobiecym aspekcie w psychice każdego mężczyzny. Ale to, czego nie mówił otwarcie, to fakt, że gdy mężczyzna pozwala swojej animie przejąć kontrolę nad jego interakcjami z prawdziwymi kobietami, staje się niewidzialny w ich oczach. Kobieta podświadomie szuka w partnerze to, czego sama nie posiada: męską energię, decyzyjność, niezłomność. Kiedy testujesz kobietę, nie robisz tego ze złośliwości czy chęci dominacji. Robisz to, ponieważ ona potrzebuje wiedzieć, czy jesteś mężczyzną, czy tylko chłopcem udającym mężczyznę. Jej podświadomość błaga o te testy, nawet jeśli jej świadomy umysł mówi coś innego. Spójrz na swoje ostatnie relacje. Ile razy ustąpiłeś, gdy powinieneś był postawić na swoim? Ile razy zmieniłeś zdanie, żeby jej dogodzić? Ile razy wybrałeś spokój zamiast prawdy? Każda z tych chwil była momentem, w którym przeszedłeś jej test i oblałeś go spektakularnie. Polskie kobiety, wychowane w kulturze, gdzie mężczyzna tradycyjnie był głową rodziny, mają w swoim DNA zakodowaną potrzebę szacunku dla męskiej mocy. Ale współczesny polski mężczyzna, bombardowany feministycznymi hasłami i poczuciem winy za swoje męskie cechy, Zapomniał, jak tę moc wyrażać. Rezultat? Epidemik mężczyzn, którzy są mili, grzeczni, pomocni i kompletnie niewidzialni dla kobiet, których pragną. Mężczyzn, którzy nie rozumieją, dlaczego ich dobra energia nie przekłada się na szacunek, pożądanie czy miłość. Sekret, który poznasz w kolejnych minutach, zmienił życie tysięcy mężczyzn. To nie jest kolejna teoria o grach. To archetyp zakodowany w ludzkim DNA od tysiącleci. To mapa drogowa do odzyskania twojej męskiej mocy, nie przeciwko kobietom, ale dla nich. Bo kobieta pragnie mężczyzny, który jest wystarczająco silny, żeby ją prowadzić i wystarczająco mądry, żeby znać jej prawdziwe potrzeby. Jeśli czujesz, że przez lata grałeś w grę według zasad, które skazywały cię na porażkę, nie odkładaj tego. Subskrybuj teraz, bo w kolejnych minutach pokażę ci ukryte oznaki, których większość mężczyzn nigdy nie rozpozna, a które są kluczem do odwrócenia ról w każdym związku. Umysł kobiety to labirynt, ale każdy labirynt ma swój klucz. Problemem nie jest jego złożoność. Problemem jest to, że nikt nie nauczył cię czytać mapy. W psychologii Junga istnieje koncepcja projekcji, nieświadomego procesu, w którym przypisujemy innym nasze własne cechy, lęki lub pragnienia. Kobieta, testując cię, projektuje na ciebie swoje najgłębsze potrzeby, ale gdy ty testujesz ją, robisz coś znacznie potężniejszego. Zmuszasz ją do konfrontacji z jej prawdziwym ja. Joe Dispenza mówi o potencjale kwantowym, stanie, w którym wszystkie możliwości istnieją jednocześnie, dopóki świadomość nie dokona wyboru. W każdej interakcji z kobietą istnieje nieskończona liczba możliwych scenariuszy. Większość mężczyzn podświadomie wybiera scenariusz, w którym są petentami. Ty możesz wybrać scenariusz, w którym jesteś sędzią. Pierwszy ukryty znak, że mężczyzna potajemnie testuje kobietę, to selektywna dostępność. Zwykły mężczyzna jest zawsze dostępny. Odbiera telefon po pierwszym dzwonku, odpowiada na wiadomości natychmiast, zmienia plany, żeby jej dogodzić. Mężczyzna, który rozumie grę, wie, że jego czas i energia są skarbem. Czasami jest dostępny, czasami nie. Nie robi tego ze złośliwości. Robi to, ponieważ autentycznie ma własne życie, własne cele, własne priorytety. Ona dzwoni o 10 wieczorem, bo się nudziła. On patrzy na telefon, ale nie odbiera. Jest zajęty czytaniem książki, która rozwija jego umysł. Ona pisze: możemy się spotkać jutro?
On odpowiada dopiero po kilku godzinach. Sprawdzę kalendarz i dam ci znać. To nie jest gra. To autentyczne życie mężczyzny, który wie, że jego wartość nie zależy od jej aprobaty. Drugi znak to emocjonalna niezależność w kluczowych momentach. Kiedy ona próbuje wywołać u niego reakcję emocjonalną, czy to przez małą złośliwość, prowokację, czy test na zazdrość, on pozostaje w centrum swojej mocy. Nie ignoruje jej, nie jest obojętny. Jest po prostu niezachwiany, jak góra podczas burzy. Wyobraź sobie scenę. Ona wspomina o innych mężczyznach w sposób, który ma sprawić, że poczujesz się niepewnie. Zwykły mężczyzna wpadnie w panikę, zacznie zadawać pytania, będzie szukał zapewnienia. Mężczyzna świadomy swojej wartości uśmiechnie się i powie: cieszę się, że masz szerokie grono znajomych. Jego spokój w tym momencie przekazuje jej potężną wiadomość. Nie potrzebuję cię, żeby czuć się kompletny. Jestem z tobą, bo tak chcę, nie dlatego, że muszę. Jeżeli w tej chwili zaczynasz rozumieć, że to nie ona była źródłem twoich cierpień w przeszłości, ale twoja reakcja na jej testy, napisz w komentarzu „Widzę grę”. Potem zasubskrybuj, bo to dopiero początek tej lekcji. Trzeci znak to strategiczne wyzwania. Mężczyzna testujący nie przyjmuje wszystkiego za dobrą monetę. Gdy ona mówi: jestem bardzo zajęta tą pracą, on może odpowiedzieć: to brzmi jak wymówka. Jeśli naprawdę chcesz się spotkać, znajdziesz czas. To nie jest atak, to zaproszenie do autentyczności. Polskie kobiety wychowane w kulturze, gdzie bezpośredniość była zawsze ceniona bardziej niż dyplomacja, podświadomie szanują mężczyzn, którzy potrafią nazwać rzeczy po imieniu. Gdy testujesz jej szczerość, dajesz jej pozwolenie na bycie prawdziwą zamiast idealną. Czwarty znak to własne standardy i granice. On nie dostosowuje się do jej standardów, ma swoje. Nie pyta, co chciałabyś robić, ale mówi: idziemy na kolację do tej restauracji, potem na spacer. Jeśli jej się nie podoba, może zaproponować alternatywę, ale to on wyznacza ton interakcji. W neurologii istnieje pojęcie neuronów lustrzanych, komórek mózgowych, które aktywują się, gdy obserwujemy zachowania innych. Gdy kobieta widzi mężczyznę o jasno określonych granicach, jej neurony lustrzane zaczynają odtwarzać tę pewność siebie w jej własnym umyśle. Zaczyna czuć się bezpieczniej, bo wie, że jest z kimś, kto nie pozwoli ani jej, ani światu go zdeptać. Piąty znak to test na lojalność i konsekwencje. Nie robi tego świadomie, ale podświadomie sprawdza, czy ona jest kobietą wartą jego inwestycji emocjonalnej. Zauważa, jak traktuje kelnerów, jak mówi o byłych partnerach, jak zachowuje się, gdy myśli, że nikt nie patrzy. Te obserwacje to nie paranoja, to inteligencja emocjonalna w akcji.
Fundamentalna różnica między mężczyzną błagającym o miłość, a mężczyzną testującym jej wartość jest taka. Pierwszy pyta, czy jestem wystarczająco dobry dla niej? Drugi pyta, czy ona jest wystarczająco dobra dla mnie? To nie jest arogancja. To zdrowy szacunek do samego siebie. Teraz, gdy rozumiesz mechanikę, nadszedł czas na alchemię. Transformację z mężczyzny, który reaguje, w mężczyznę, który kreuje rzeczywistość. W starożytnych polskich legendach najsilniejszymi byli nie ci, którzy nigdy nie upadali, ale ci, którzy potrafili powstać silniejsi po każdym upadku. Król Władysław Łokietek przegrał dziesiątki bitew, zanim zjednoczył Polskę. Ale każda porażka nauczyła go czegoś o naturze władzy. Prawdziwa siła nie polega na unikaniu konfliktów, ale na mądrym ich wykorzystaniu. Tak samo jest z testowaniem kobiet. Nie robisz tego, żeby wygrać jakąś dziecinną grę. Robisz to, żeby odkryć prawdę o niej i o sobie. Pierwsza praktyka. Test autentyczności. Gdy ona mówi ci coś, co brzmi jak półprawda lub społeczna konwencja, nie kiwaj głową jak posłuszny uczeń. Zadaj następne pytanie. Naprawdę tak myślisz? Lub dlaczego to dla ciebie ważne? Większość ludzi żyje na powierzchni swoich przekonań. Gdy zmuszasz ją do zejścia głębiej, pokazujesz jej, że jesteś mężczyzną, który ceni prawdę bardziej niż wygodę. Jan z Krakowa był przez lata w związku z kobietą, która ciągle powtarzała, że kariera nie jest dla niej ważna. Kiwał głową, myśląc, że to znaczy, że będzie szczęśliwa jako żona i matka. Dopiero gdy zaczął drążyć temat, co sprawia, że czujesz się spełniona, odkrył, że ona marzy o własnym biznesie, ale boi się go rozczarować. Jego test autentyczności nie zniszczył związku, uratował go, pozwalając im obu być prawdziwymi. Druga praktyka. Test lojalności. To nie znaczy sprawdzanie jej telefonu czy zadawanie pytań o każdego znajomego. To subtelna obserwacja jej charakteru w małych sytuacjach. Jak reaguje, gdy kelner popełni błąd? Jak mówi o swojej najlepszej przyjaciółce, gdy ta nie słucha? Jak zachowuje się wobec twojej matki? Pewien mężczyzna z Gdańska zauważył, że jego partnerka zawsze była słodka dla niego, ale ostra dla swojej siostry przez telefon. Zrozumiał, że lojalność to nie słowa, ale konsekwentne zachowanie. Zaczął zwracać uwagę na to, czy jej dobroć to cecha charakteru, czy strategia zdobycia jego przychylności. Trzecia praktyka. Test reakcji na granice. Ustaw jasną granicę i zobacz, jak zareaguje. Nie rozmawiam przez telefon po 22 lub wtorki to mój czas na siłownię.
To nie tyrania, to zdrowa asertywność. Jej reakcja powie ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym, czy szanuje cię jako niezależną jednostkę, czy postrzega jako źródło zaspokojenia swoich potrzeb. Kobieta, która szanuje twoje granice, może najpierw je testować, ale ostatecznie je zaakceptuje i nawet je podziwiać będzie. Kobieta, która nie potrafi uszanować twoich granic, będzie próbować je ciągle naruszać, manipulować tobą albo sprawić, żebyś czuł się winny za ich posiadanie. Czwarta praktyka. Test osobowości pod presją. Nie twórz sztucznie stresujących sytuacji, ale obserwuj, jak zachowuje się, gdy życie naturalnie przynosi wyzwania. Czy w trudnych chwilach staje się partnerką, czy dodatkowym problemem? Czy szuka rozwiązań, czy tylko narzeka? Czy bierze odpowiedzialność za swoje reakcje, czy obwinia świat? Marek z Wrocławia zapamiętał na zawsze moment, gdy jego samochód zepsuł się w deszczu, 50 kilometrów od domu. Jedna z kobiet, z którą chodził, zaczęła narzekać, że jej buty się zmoczyły. Druga zaproponowała, że będzie dzwonić do holowników, podczas gdy on sprawdza silnik. Ta druga różnica w reakcji powiedziała mu więcej o ich charakterach niż miesiące randek. Piąta praktyka. Test wspierania twojego rozwoju. Prawdziwa kobieta nie próbuje cię zmienić, wspiera twój rozwój w kierunku, który sam wybrałeś. Test polega na obserwacji, czy gdy mówisz o swoich celach, planach, marzeniach, ona je wspiera, czy próbuje je zminimalizować? Czy motywuje cię do bycia lepszym mężczyzną, czy woli, żebyś był bezpieczny i przewidywalny? Paweł postanowił założyć własną firmę. Jedna kobieta mówiła: to ryzykowne, może zostań w korporacji. Druga powiedziała: to brzmi ekscytująco, jak mogę ci pomóc? Pierwsza chciała komfortu, druga chciała partnera, który się rozwija. Tu jest kluczowa różnica między testowaniem a manipulacją. Manipulator testuje, żeby kontrolować. Mężczyzna świadomie testuje, żeby zrozumieć i wybrać. Nie chce zmieniać jej osobowości, chce poznać jej prawdziwą osobowość, żeby podjąć świadomą decyzję o swoim zaangażowaniu. Te praktyki to nie broń przeciwko kobietom, to kompas, który pomaga ci nawigować w skomplikowanym świecie relacji międzyludzkich. To mapa, która pokazuje różnicę między kobietą, która cię uzupełnia, a kobietą, która cię wyczerpuje. Gdy zaczniesz stosować te praktyki, coś zacznie się zmieniać. Przestaniesz błagać o uwagę i zaczniesz ją selekcjonować. Przestaniesz się bać ich reakcji i zaczniesz ufać swojemu osądowi. To metamorfoza z chłopca w mężczyznę, nie przez wiek, ale przez mądrość. 12 miesięcy później ten sam mężczyzna stoi przed lustrem, ale to już nie jest ten sam człowiek. Jego oczy mają inny blask. Nie desperacji, ale spokojnej pewności.
Nie uśmiecha się, żeby się podobać. Uśmiecha się, bo wie, kim jest. Spotkanie z kobietą nie jest już torturą pełną analizy każdego gestu, każdego słowa. To naturalna interakcja między dwoma dorosłymi ludźmi, z których jeden, on, wie dokładnie, czego szuka i czego nie toleruje. Nie gra roli kogoś innego. Nie udaje, że jest bardziej udany, mądry czy zabawny niż jest. Po prostu istnieje w swojej pełni, a ta autentyczność działa jak magnes. Pierwsza kobieta, którą spotyka po transformacji, próbuje starych sztuczek, opóźnia odpowiedzi, wspomina o innych mężczyznach, testuje jego cierpliwość. Ale teraz jej zachowanie nie wywołuje u niego paniki, wywołuje ciekawość. Interesujące, myśli, ona próbuje mnie testować, ale ja już znam odpowiedzi na te pytania. Jego spokój dezorientuje ją. Spodziewała się desperacji, a otrzymała obojętność. Spodziewała się błagania, a otrzymała wybór. W psychologii Junga istnieje pojęcie indywiduacji. Proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, zamiast tym, kim inni chcą, żebyś był. Ten mężczyzna przeszedł przez indywiduację w swoich relacjach z kobietami. Już nie pyta, co muszę zrobić, żeby mnie pokochała, ale czy chcę pokochać tę kobietę? Różnica jest fundamentalna. Pierwsza postawa czyni z niego żebraka, druga czyni z niego króla. Gdy ma ochotę na randkę, wysyła konkretną propozycję. Sobota, 19:30, restauracja Savoy. Będziesz? Nie ma miejsca na długie negocjacje czy niepewność. Jeśli ona ma inne plany, może zaproponować alternatywę. Jeśli nie chce wyjść, to również jest odpowiedzią, którą akceptuje bez dramatu. Historia powtarza się w jego życiu zawodowym, rodzinnym, społecznym. Ludzie zaczynają go traktować inaczej, bo on traktuje siebie inaczej. Jego energia nie rozprasza się na błaganie o aprobatę. Koncentruje się na budowaniu życia, które szanuje. Kobiety to zauważają. Nie dlatego, że stał się obojętny, ale dlatego, że stał się kompletny. Kiedy wreszcie spotyka kobietę, która przechodzi wszystkie jego testy autentyczności, lojalności, charakteru pod presją, wsparcia jego rozwoju, coś magicznego się dzieje. Nie zakochuje się w fantazji o idealnej kobiecie. Zakochuje się w konkretnej osobie z jej zaletami i wadami, którą szanuje na tyle, by z nią być i którą ceni na tyle, by nie błagać o jej miłość. Ich związek buduje się na fundamencie wzajemnego szacunku, nie desperacji. Ona testuje go, ale to są już inne testy. Nie czy jesteś wystarczająco dobry dla mnie, ale czy jesteś wystarczająco silny, żeby mnie prowadzić.
I gdy przechodzi te testy nie przez udawanie kogoś innego, ale przez bycie sobą, ona wie, że znalazła mężczyznę, a nie chłopca. Joe Dispenza mówi, że żyjemy w potencjale kwantowym. Każda chwila to nowa możliwość wyboru nowej rzeczywistości. Ten mężczyzna nauczył się świadomie wybierać rzeczywistość, w której nie jest ofiarą kobiecych kaprysów, ale współtwórcą relacji opartej na wzajemnym szacunku i autentyczności. Patrzy teraz na swoich przyjaciół, którzy wciąż tkwią w starych wzorcach. Błagają, negocjują, tłumaczą się, usprawiedliwiają. Widzi w ich oczach tę samą desperację, którą sam kiedyś nosił. Chciałby im pomóc, ale wie, że niektóre lekcje każdy musi przejść sam. Transformacja to nie przepis, który można podać na tacy. To podróż, którą każdy mężczyzna musi odbyć we własnym tempie, swoim własnym sposobem. Ale może, gdy zobaczą, jak bardzo się zmienił, niektórzy z nich zadadzą pytanie, co ty zrobiłeś inaczej? I wtedy będzie mógł im opowiedzieć o tym, czego się nauczył, że miłość to nie błaganie, ale wybór, że szacunek to nie przywilej, ale konsekwencja charakteru, że prawdziwe partnerstwo zaczyna się nie od desperacji, ale od samowystarczalności. Stoi przed lustrem i widzi mężczyznę, który już nie potrzebuje potwierdzenia, ale może je otrzymać. Który nie szuka miłości, ale może ją zaoferować. Który nie testuje z lęku, ale z mądrości. To jest różnica między chłopcem a mężczyzną. To jest sekret, którego większość nigdy nie odkryje. Kiedy przestaniesz błagać o szacunek, zaczniesz go zasługiwać.